Schronisko dla małych zwierząt, które funkcjonuje w lubańskim Wielkim Lesie, zostało powołane do życia przez Związek Gmin Kwisa. Samorządowcy z gminy Siekierczyn, która jest współwłaścicielem schroniska w ramach związku, po raz pierwszy wizytowali tę placówkę.
Na dzisiejsze tutaj spotkanie zaprosiłem radnych, pracowników, sołtysów, żeby pokazać to, co gmina wspólnie z innymi dwunastoma gminami zorganizowała. Myślę, że jest to bardzo dobre rozwiązanie, bo wszelkie te niechciane psy mogą tutaj trafić. Chciałem pokazać radnym, żeby widzieli, jak to funkcjonuje, gdzie poszły pieniądze gminne, które również są tutaj ulokowane. I myślę, że wszyscy w tej chwili wiedzą, że dobrze, żeśmy to ulokowali, że to schronisko już służy ludziom i będzie służyć dalej ludziom. Ludziom mówię, bo problem zbędnego psa to jest problem ludzki.
Samorządowcy z Siekierczyna byli pod wrażeniem organizacji obiektu i warunków, w jakich przebywają tam zwierzęta.
Schronisko przy lasku jest bardzo dobrze wyposażone. Pieski mają pięk- dobrą opiekę. No, są smutne, bo czekają na właścicieli. Chciałabym, żeby duża część mieszkańców tu się wybrała i może zaadoptowała któregoś pieska. Czekają.
Operatorem schroniska od początku jest Zakład Utylizacji Odpadów Komunalnych Izery z Lubomierza.
Osoby, które decydowały kiedyś o powstaniu tego obiektu, też się interesują dalej, tak? Tylko przyjeżdżają, my przekazujemy oczywiście nasze oczekiwania, co należałoby jeszcze ewentualnie zrobić. To są decydenci, oni wydają publiczne pieniądze, ale też muszą zobaczyć, jakie są efekty, czy te pieniądze nie zostały zmarnowane.
Prezes Gierus podkreśla, że schronisko rozwija się bardzo dynamicznie.
Na przestrzeni trzech i pół miesiąca przewinęło się już ponad dwieście zwierząt, z tego prawie połowa została przekazana do adopcji, znalazła pieski i kotki, znalazły szczęśliwe domy. Minęła zima, za chwilę tu będzie zielono, także myślę, że będzie to też klimat sprzyjał temu, żeby coraz więcej osób tu przyjeżdżało i przygarniało te zwierzęta. Liczymy też oczywiście na pomoc różnych innych ludzi przez strony facebookowe i to się naprawdę udaje. Mamy coraz więcej osób, które chcą pomagać te, temu obiektowi.
Oddalone o niespełna dwa kilometry od Lubania schronisko dla małych zwierząt, które powstało na bazie dawnego ośrodka tresury psów służbowych Straży Granicznej z inicjatywy samorządów skupionych w Związku Gmin Kwisa, jest jedną z najnowocześniejszych tego typu placówek w Polsce.